Od kilku miesięcy telewizja Słowianin czeka na szczegółowe informacje na temat budowy głębokowodnego terminala kontenerowego w Świnoujściu. Prezes Zarządu Portów Szczecin i Świnoujście konsekwentnie odmawiał rozmowy na ten temat, zasłaniając się między innymi brakiem informacji o szczegółowych planach inwestora. Wspominając wydarzenia, jakie towarzyszyły powstaniu terminala L N G, oczekiwaliśmy na spotkanie w Świnoujściu. Tamtej jednak inwestycji towarzyszyły jednak zupełnie inne okoliczności, a inwestor rozpoczął swoje działania od opracowania szerokiego pakietu rekompensat dla miasta i mieszkańców. Plan przeładunku kontenerów mieszkańcy witają zgoła inaczej. Głos mieszkańców zagłuszany jest przez oficjalną propagandę inwestycyjnej gigantomanii. Na podobnej zasadzie odbywa się dialog z mediami. Intensywne rozmowy trwały za to pomiędzy Ministerstwem Infrastruktury, Zarządem obu portów oraz konsorcjum Q-Terminals z Kataru i belgijskiego D M E Concessions. jedenastego lipca w Szczecinie strony podpisały przedwstępną umowę. Inwestycja będzie realizowana w formule partnerstwa publiczno-prywatnego. W ciągu dwóch lat ten urokliwy zakątek wybrzeża ma zamienić się w industrialną pustynię. O szczegóły od miesięcy dopytujemy w Ministerstwie Infrastruktury. Dziś także po raz kolejny monitowaliśmy odpowiedź, która, jak nas zapewniono, jest w przygotowaniu. Zawarta właśnie umowa określana jest jako przedwstępna. Okazuje się, że tej zasadniczej nie można jeszcze podpisać, bo inwestor nie uzyskał dotąd opinii środowiskowej. Dopiero potem ma dojść do właściwego porozumienia. Na dalsze szczegóły musimy zatem jeszcze poczekać. Najważniejsze konkrety, które udało nam się ustalić, to perspektywa zakończenia budowy. Prace mają zakończyć się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Według pierwotnych założeń inwestycja może pochłonąć ponad trzy miliardy złotych.